Siema wszystkim, dzisiaj zbieramy się na Orchówek, właśnie tankujemy Shell V-Racing. I tyle. Dobra, mamy prawie siedemnaście litrów V-Powera Shella dla Luigiego. Zobaczymy, jak będzie na tym latać. Sprawdźmy szczelność. Czy cieknie? Nie? Jest ok? No to jedziemy na Orchówek. Ksawery, nie cieknie?
Nie.
Na pewno?
Nie.
Dobrze. Jedziemy na Orchówek. Za trzydzieści pięć minut będziemy. Piękna Polska. Szybkie zakupy. Mamy cebularze. Jedziemy dalej. I mamy Orchówek.
O, Baba Jaga.
Gdzie?
O, Aga.
A. <laughs>
Sklep z tyłu, a tu na lewo bagienka.
A dojedziemy prosto i nad bramie będzie Drift Park Orchówek. Tu jeszcze nie.
Przecież ty tu nie byłeś, to skąd wiesz, że dobrze jedziemy?
No to G P S.
Czasami G P S się myli.
Tutaj na pewno się nie pomyli.
Mów, Ksawery, przed przyjazdem czy za przyjazdem?
Ty, chyba, chyba w takim razie za.
No kurde mać. Ja tu nie będę łamać samochodu po tych dołach.
Oby nie było tak, że ma, mieli awarię czy coś. Drift Park.
No to zadzwoń, przecież masz telefon, nie?
Zaraz dojadą. I zaraz będziemy tam upalać Luigi. Tylko damy mu najpierw powąchać tego V-Powera. Patrzcie, widać, beczka jest, opony są, nitka toru jakaś jest. Zaraz zobaczymy, ale tutaj drzew, ale tutaj w ogóle klimat jest. Witamy, witamy!
Siema. O kurde, jednak szybciej jechaliście niż siedemdziesiąt.
No, jednak wyszło to dziewięćdziesiąt na godzinę.
Tak?
O.
O, weszło, już nie będzie alarmu, tak?
No grałeś, alarm.
No jasne, że tak.
Kurczę byku, hasło już w internet, kurczę.
No, cholera. Pokaż bazę. Pokaż Luigiego, trzeba mu dać powąchać ee, V-Powera, zanim się zaleje. Dobra, jesteśmy na bazie, jest Luigi, ale dużo wlepek. Ty, będę musiał na następny raz jedną wlepkę od siebie dowieść. O kurde. No szyba to wiadomo, jak to szyba. Niepotrzebna. <laughs> Musi być zbita. Uuu. O kurde, normalnie na glebie leży. Ja pierdolę. No to ten to na razie nie pojeździ.
Tu ma zero, a tu zobacz.
Uuu. No to nie, to ten to nie, to na razie się nie nada, ale Luigi się trzyma, trzeba będzie zrobić wersję zaktualizowaną do Assetto. Patoli skurwiele. Tak, przekaz dla dzieci. <laughs> Pal go. Teraz ma na strzała strzelić, tak? Lotka też zaktualizowana, widać. Co tu się zmieniło od, od ostatniego razu, co nim jeździłem?
Ten daleko jest. Kurwa, co jest? Poliuretanowy łącznik kolumny kierowniczej.
Tu już plus dziesięć koni. Duża lotka.
No, ale nie, jak ostatnio jeździłeś, to by nie było wahaczy ze czterdzieści sześć.
Aha, to teraz i wahacze do, dodałeś.
No i Elki są, bo wtedy były samorobione na cztery dziury adaptery, a teraz są Elki.
Pięknie.
Zapomnieliśmy wspomnieć, że kurwa jeszcze płyn do wspomagania.
A!
Plus dziesięć koni.
Zamiast płynu do smagania jest olej do silnika. No i dzwona miała.
Oho, to co to inna maska? Nie, znaczek dalej jest fucker.
Nie, zobacz, tu się, a już odprostowałem.
Aha! To to była, to to była robota blacharska.
Pod maskę weszło.
Co pod maskę weszło? Tak, tutaj mamy jeden osiem na podwójnym wanosie.
No takim wanosie, czyli bez żadnego.
<laughs> Tak jest. Ksawery, leć po karnister. Damy mu najpierw powąchać. <laughs>
No i felga piękna.
Daj mu powąchać z przodu. Podstaw mu pod ryja samego. Daj Luigiemu powąchać V-Power setkę. No.
Jest moc.
No. <laughs> Dobra, przez chwilę myśleliśmy, że lejka nie ma, ale lejek jest. I tutaj Kacper pokazuje swoje umiejętności, jak jedzie tankować Luigiego. <laughs> Ej, tata, spróbujesz? Na monocyklu.
Ja?
<laughs>
Ciężkie jest.
No jest.
Trzymaj lejek, kurwa.
Lejemy setę do Luigiego.
Aż niebieska.
No, aż niebieska, ale to będzie szło.
Zoomuj ją, kurde.
V-Power setka.
Co nie, zapraszamy. <laughs>
Sprawdzimy, czy to normalna setka.
To jest biała.
Biała?
No.
Może to woda, a Michał was wujek.
<laughs> Tak. Luigi najedzony. Trzeba mu buźkę teraz uśmiechniętą z tyłu narysować.
jeden osiem?
Dobra, idziemy na wycieczkę po Drift Parku. Ten tutaj podlewa kwiatki, nie nagrywaj tego.
Dobrze.
Ta nitka tutaj teraz troszeczkę przypomina to, co w Assetto czasami jeździliśmy.
No.
Tak, tamtędy można się normalnie napędzić i wejść tutaj bokiem, przegiąć kąt. Ile razy przyginałeś kąt, ile razy już baki robiłeś?
Ostatnio prosto pojechałem.
O kurde, wymodelować. Jeszcze widzę, to było tutaj dużo zasypane po tej stronie. Tylko tutaj trzeba będzie, jak kiedyś będą zabierać te góry, nie? Zrobić taki mały wyskok, tak jak na tym TikToku, nie? <laughs> O, tata już zrobił wycieczkę od tamtej strony.
No to było dobre.
Zajebisty miecz tu, ja wiem. Nawet i do miliona złotych. To tu można tak wyszykować, że ja pierdolę, kurwa.
O!
To, to
Terenu o teren.
Budda, przyjedź tutaj i pomóż.
mógłby być miejsca zajebiście. Przecież to wszystko jest do likwidacji pewnie, nie?
A wie pan co jest? Zakręt jest taki długi, łuk.
Jeszcze dalej?
Tam piętnaście, piętnaście wywrotek destruktu leży.
I to asfalt chyba.
Na betonie.
O, to będzie ciężko zrobić, ale to będę musiał zrobić y, do Assetto, bo to ma taki klimat.
To ma swoją...
Nie? Kiedyś z Kasprem gadaliśmy.
To ja ci, Kasper, życzę, żebyś tak, myślę, że realistycznie w ciągu pięciu lat zrealizował tą wizję. Patrzcie tutaj, jaki kanał jest. Zawodowy, profesjonalnie, patrzcie. Jedna osoba sobie wjeżdża, nie? Wymienia sobie, co tam robi. Może nawet tutaj spawa dyfer na miejscu. Prądu się zaciągnie prosto z linii. A tutaj patrzcie, jest miejsce normalnie na widownię. Tutaj sobie będą siedzieć ludzie, klaszczeć. O tak, już chodzą dwa koła równo. Gdzie ta koszulka mojego Discorda? No, <laughs> dobra, załóż. Załóż. <laughs> <laughs> Będą jaja.
Dobra. Kto pierwszy?
Tata y, za pasażera.
Nie, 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 nie.
Tak.
Ty z Ksawerem.
Dawaj, Ksawery, wchodź za pasażera.
Nie no.
Nie tyle co kierownica, kierownica widzę fajna, ale Krzysztof Krawczyk tutaj dalej się dzielnie trzyma. O, ja mam lęk wysokości. <laughs> Dobra. Jeszcze go dogrzewa. Co się stało? Co ty gadasz? O kurwa. I co teraz?
Tutaj się przelało, nie wiem dlaczego.
O cholera. Oho, mamy awarię. Będzie jazda, tylko trzeba tutaj osuszyć.
To ciekawe, czego tutaj się przelewa.
Najlepiej by było podpalić.
No gdzie?
No moment. A tą felgę Ksawery z nerwów kopnął i sprychę zgiął?
Tak.
Tak?
<laughs> Dobra. Dobra, zobaczymy jak teraz pójdzie.
Ciężarówka się zrobiła. Synchronizator dwójki się skończył.
Oho!
I jest tak o, albo dwa razy trzeba sprzęgło. Między sprzęgło. Dobra, mamy paliwo z powrotem.
Tak?
Nagraj. <laughs>
O cholera! Faktycznie, mamy jeziorko! <laughs>
No działa. No zostało.
Znowu go przelało. Tylko tutaj, o Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
I co?
Bo to jest tyle paliwa, że jak bokiem walniesz, to to zaczyna chlustać prawo, lewo. Coś musi być nieszczelne pomiędzy pompą a bakiem. To teraz trzeba narysować buzię nieuśmiechniętą, a smutną. Nie no.
Tam jest gaśnica w środku.
Nie ma.
Zbędna masa. Zobaczymy, czy dalej będzie przepaliwiać. Bo mamy paliwo znowu, cholera. Jak tam widać? Skąd się leje, czy już git?
Jest git, ale jeszcze jest... Otwórz to. Już działa.
<laughs> Z gaśnicą.
Nie ma haha.
Sam będzie lepiej. On nie ma okazji sam.
Patrzcie, jak ja płynę.
Gdzie on płynie?
Dosłownie ile? Niecałe dziesięć minut polatałem.
Gdzie? Pięć.
pięć nawet.
Daj łyka.
Bierz łyka.
<laughs> Wysiadaj, bo się ugotujesz.
Tutaj kurde cieknie. Tak, tutaj ten.
Chłop w stresie. Co on zrobił?
Zużyłem oponę.
Co on zrobił? Dłut. Jeszcze pojeździ. Dawaj teraz w prawą stronę. W prawo, zobacz, tutaj zostawiłeś coś.
No widzę, jeszcze lewa opona.
Musisz w drugą stronę pojeździć.
Czwarty raz w życiu driftuję.
Zajebiście, teraz samemu to inaczej. Bo jeszcze nie, tak nie miałeś za bardzo okazji.
Tak, tak, tak.
No ale sam jeździłeś bokiem, czy nie?
Odbić mało. I sam jeszcze nie, to pierwszy raz sobie jak siedzę sam sobą.
No, no i luks, o to chodziło.
Teraz e, czy będzie musiał Ksawery spróbować chociaż bączka zakręcić po tamtym placu. Zobaczymy, jak się spisze.
Ale ty jako pasażer.
Nie, Kacper jako pasażer, Kacper lepiej po...
Koticher.
O, masz tabletki na uspokojenie.
To jak... <laughs> Jak na symulatorze.
<laughs> Tak jest. Jak to symulatorze. Pokaż to trzy i dwa litra.
V osiem? Nie, nie, jeden osiem.
Nie, nie, szóstka rzędowa trzy i dwa. O, piękne chłodzenie silnika. Ile lat już tak ten silnik upalasz?
Prawie dwa.
Prawie dwa lata i jest niezmordowany. Żadnego remontu tutaj nie było.
Raz olej zmieniony.
A który, ro, który rocznik B M K?
A, no to olej. Jak się czujesz przed pierwszą próbą Luigi?
Dobrze.
Tyle próbowałeś na symulatorze?
Tak, i tym razem na pewno no, dam radę prawnie.
No, to my tam przejdziemy na drugą stronę toru. Tam Kacper ci wybierze spota. Będziesz jeździł dookoła, to to też...
Normalnie driftował, kurwa.
No, będziesz driftował.
Spokój.
I
Za kierownicą.
Spokój i opanowanie trzeba to utrzymać.
Tak, tak jak y, kto uczył? Polodu. Z kicksterem.
spokój, opanowanie.
Pokerowa twarz.
Właśnie, sobie zobacz, jak się wrzuca jedynkę, jak sprzęgło chodzi, jak gaz, jak hamulec.
Samochodu później na symulator.
To w tą stronę ciężko, ale w drugą stronę łatwiej. Dobra, zamykam drzwi. Ohoho! Cholera! Dobra, znalazłem. Zobaczymy, jak Ksaweremu pójdzie. Dobra, teraz Kacper tam e, oświeca Ksawerego swoją mądrością driftingową. Ksawery już ma właśnie plus jeden do driftingu. Dobrze! Pięknie! Ja pierdzielę!
Sztos! Ksawery Gigaczad! Wow! Ale zakurzył! I po oponie! I znowu po oponie! I po oponie! Poprawiamy oponę i runda trzecia. Dobrze. Dobrze. I w lewo. Dobrze. <laughs> Pytamy się zaraz jak wrażenia. Pa, pa, pa. <laughs> Ale zakurzył. Dobra robota, Ksawery.
A ja myślałem, że to A ja myślałem, że to Kasper kierował.
Piona.
No, dobrze.
<laughs> Piona.
Czyli coś takiego.
<laughs>
Coś takiego.
Dobrze poszło, parę solidnych bączków zakręcił i zrobił jedną przekładkę.
A dwudziestego drugiego września.
Tak.
No zrób tak.
Trochę.
<laughs> Dobrze jest, masz okulary z powrotem. No dawaj na dach, połóż kask na dach.
To nie jest nasz kask, ej.
Na, ga na dach tam, na Luigiego. <laughs>
No tak,
Tak.
Powiem tak, warto ćwiczyć w Assetto, bo potem to się przekłada na real.
szał adrenaliny.
No jasne, że tak.
Jest bardzo podobnie, no tak samo można powiedzieć.
Jest podobnie. No przekładkę zrobiłeś.
No i to wszystko zawdzięczam Assetto.
Jakbym nie wiedział, że ty siadłeś do samochodu, to w życiu bym nie wiedział.
Zamieniliśmy kaskami tutaj i tam.
Jest nawala.
Tak właśnie myślałem.
Od razu bączka, skontrował od razu.
No i dobrze. Czyli jedna kaseta daje.
Tak.
Pulsacja gazem też jest zapisana w głowie od razu.
Tak. I przekładka. O, o! Po oponie! Szefie, poszła! Mamy to!
Felga się przyrysowała.
Oj, oj.
Buźkę się domaluje.
<laughs> Gdzie teraz? O nie, kolejny smutek.
Ja myślę, że rośnie nam nowy drifter. I musi.
Haha, wielki uśmiech. Z zębami. A nie, z językiem. Nie, zęby! Zajebisty Picasso. <laughs>
Ja myślałem, że tam gdzie ci pękła, to poczekasz, z lewarkiem pójdziemy, tam będzie.
No, <laughs> to nie ma takiej potrzeby. Przecież jeździ.
No. <laughs> To nie silnik. Po co wyważać? Do driftingu nie trzeba. Ksawery, zmieniasz koło.
Musisz się nauczyć.
<laughs> Ucieka. Kompocik i kolejny sedanik. To to ten sedan to Luigi dwa lata temu, tak? Jaki w tym motor jest?
No jak, jak Luigi.
Też jeden osiem, no.
Tylko że to jest automat.
Aha, to jest twojego Brejdaka.
No.
Właśnie widzę zaadaptowany. O kurde, ale dobrze zrobione. I coś takiego też mu zrobiłeś na symulator.
No.
No elegancko. I tu też można zostawić go na jedynce, nie?
No niby tak, niby coś tam jest. I niby zostaje. A tu jest jeszcze zbiorniczek.
Taki mały, ale trzeba założyć duży, tylko na testy był ten.
No.
I w sumie do jeden osiem nie działa.
O! Ajajaj. <laughs> Na co? Jak się obchodzi delikatnie. Tutaj nasz wysublimowany pan, który chce to oponę zmienić, żeby nie porysować tutaj e, felgi.
Kolejka. Motokoty się zmyły razem z ich historią.
Co to było? M T K T?
No. Nie, były też całe podpisy, ale rozpadło się jak ta ekipa.
No niestety. Nic wiecznie nie trwa i sam o tym naj, najbardziej, najlepiej wiesz.
A je.
Biuro? Poka. O tu wydech tutaj czeka.
Poczekaj, nie nagrywaj, posprzątamy i nagramy.
<laughs> Tak. <laughs> Dobra, zobaczmy, jak wygląda biuro. Tutaj narzędzia są, szlifierka jest. Tak. Zapraszam. Dyrektor usiądź za biurkiem, tylko bo mi ostrość spierdoliła. Widać, widać, bardzo dobrze widać. Dobra, opona tam już się zakłada, sama.
Robota wre.
Tak jest i zaraz będzie dalej układanie. Patrzcie, co ja tutaj robię. Patrzcie, co Kacper wyczynia. O kurde! Jebany kister! O! Ja tu nic nie widzę. Wow! Tego. Kurwa, mamy to!
Dobrze. Milion złotych, ale przyhaczyłem, co? Ja tylko słyszałem.
Wyhaczyłeś! Ta!
Myślę o ty, kurwa.
Kurwa mać! Gdzie jest rysa na tym? Tutaj, faktycznie widać. Ja pierdolę. Ja robiłem w ogóle filmcepcję, ja nagrywałem dwa na raz. Kurwa mać! Gigachat. Mam nagrane w dwudziestu czterech klatkach, że to będzie wygląd- wyglądać jak szybciej siekiel.
Tam sobie stań na górce. Na górce sobie stań, a ja będę w to atakował.
O kurde! Jebany Kisty! O! O kurwa! <laughs> Aparat zakurzony. <laughs> Ja jeszcze raz bym się chętnie przejechał.
Dobra.
Testuję, czy wszystko jest git. <laughs> No, drzwi trzeba do tego. Jedziemy. Na początku trochę rajdowy tutaj. Ja się pocę jak świnia.
Ja tak samo.
Baza?
Baza.
Ja pierdolę! O kurwa, wyjebało mnie na dwójce!
Patrzcie, jak blisko. Ja pierdolę.
Ja pierdolę!
Nieźle, kurwa.
Haha, dzwona mamy! Spróbujesz coś takiego.
W lewo tam gdzie te beczki, tak? Niebieskie.
Tak. Czyli tutaj za tymi oponami pojedziesz w lewo na hydros, tylko nie za dużo gazu, tylko go spróbuj przełamać bokiem, nie? Gazu, gazu, gazu i już! I już gaz! I hydro! Hydro, hydro, hydro! I gaz! Uwaga! Dobra, jedź tędy. I znowu tutaj hydro w lewo, ok? Gotowy? Dawaj! I hydro! I gaz! Dobrze, i znów... Dobrze! Gaz, gaz, gaz! Gaz. I już! I gaz! O! Spinero! Dobra, dobrze. Dawaj dookoła. To już bez hydro. O! Ale wpadłeś w te <laughs> kamienie. Nie.
No to rozumiem.
<laughs> No. Uhu!
Udało się, bratku.
Dobre!
Żyjemy. Najwa- najważniejsze.
Żyjemy! O! O, jak gorąco!
No kurwa.
Trzeba czujnik w środku temperatury! Jak dochodzi...
Będziesz tam odkurzał w samochodzie. Ale silny chłopie ty.
No co ty, ja nie jestem silny, mój tata może spróbuje. W tym samym miejscu zgiąłem maskę, co wcześniej kaskę.
A gdzieś ty uderzył, w którym miejscu?
No w beczkę tamtą.
Ona ciężka.
A.
No nie wiedziałem, że taka ciężka, ty myślałem, że lekka i odfrudnie.
No pewnie kamieniami wysypał.
Tak już opony, koniec.
O! Całe ładnie się wygiął, całe nadkole teraz pracowało jak wąż.
Mhm.
Taką masz siłę. Tym pięknym akcentem kończymy na dzisiaj odcinek. Naprawdę wyszło mega, Orchówek jest zajebisty, Luigi podaje wściekły. Mi się też w miarę coś udało, udało mi się w beczkę wywalić. Czyli jest dobrze. Luigi naznaczony mną drugi raz, bo najpierw był bashbar i przetrwał.
Przetrwał.
<laughs> Dobra, kończymy. Następnym razem tata próbuje jeździć. Nara yo!